Cześć, witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 508 wersja GT, silnik 1.6 PureTech o mocy 225 koni w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów japońskiej produkcji. Klasyczny hydraulik 8-biegowy. Auto w obłędnym kolorze, kod koloru ESY. W rzeczywistości wygląda na żywo obłędnie. Na filmie, na zdjęciach 30% tego, co jest na żywo. Kolor jest taki niebiesko-zielonkawy, bardzo, bardzo ładny i zmienny w zależności od warunków oświetlenia. Wersja GT, czyli charakterystyczne ciemne listwy, lusterka, wszystko jest wykończone w black piano, relingi, charakterystyczny grill. No i sobie przejdziemy teraz do pomiaru lakierniczego. Jeśli chodzi o przód samochodu, maska jest aluminiowa, błotniki z przodu również są aluminiowe. Pozostałe elementy są stalowe. Oczywiście oprócz klapy, bagażnika i zderzaków. One są wykonane z plastiku, czyli z tworzywa. Tutaj jak widzicie, ten fragment sierpek był naprawiany. Tutaj była jakaś niegroźna obcierka, natomiast tutaj wnęki, wszystko jest fabryczne. Ktoś musiał mieć jakiś problem przy skręcie i zahaczył. To nie było nic groźnego. Tak jak widzicie, tutaj tylko ten sam sierpek częściowo.
Tej wnęki w oryginale. Jeszcze gdzieś tutaj się może, o tutaj się uda na pewno. A tutaj będzie ciężko. O, tu jest półokrągłe, a tutaj trzeba dobrze głowicę przyłożyć, ale widzicie, że to jest wszystko w oryginale, jeśli chodzi o wnęki, progi. Jeśli chodzi o plastiki, no to to jest klapa plastikowa, tutaj też jest plastik. I lecimy z pomiarem dalej. A jeszcze sobie przejdziemy do dachu tutaj z tej strony. Jeszcze słupek, żeby nie było. I słupek tutaj jeszcze z tej strony. I tutaj wnęki. Przy tych drzwiach tutaj był nakładany klar, druga warstwa lakieru. Też musiało być jakieś niewielkie kosmetyczne zarysowanie. Jak widzicie, to jest wszędzie oryginał, więc automatycznie jakby była duża szkoda, to by była... O, teraz jest dobrze przyłożone, tutaj chodzi o głowicę, żeby dobrze przyłożyć. To automatycznie jakby była większa szkoda, tutaj w środku też by było jakieś wgniecenie i malowanie, ale tak jak widzicie, tutaj centymetr po centymetrze, wszędzie jest oryginał. Jeszcze tutaj się może uda chwycić i tutaj jeszcze gdzieś tutaj może się uda chwycić. O, tak widzicie, to jest oryginał, a drzwi od środka też są oryginalne, nie były lakierowane. Tutaj słupki są tak samo w oryginale.
I tutaj jeśli chodzi o śruby, nie ma śladów demontażu. Jak widzicie, one są fabrycznie tutaj troszeczkę niedomalowane. To jest tak fabrycznie i tutaj na dole też nie ma śladów demontażu. Tak widzicie, tutaj nie ma nigdzie, żeby to było coś odkręcane czy coś. O, tam jeszcze jakiś jest malutki pajączek. Malutki pajączek w kącie sobie się chowa. Jak to było w piosence. Ok, więc reasumując, te drzwi druga warstwa lakieru. A tutaj ten błotnik, a w zasadzie rant, ten sierpek naprawiany, lakierowany. To było robione za granicą w leasingu. I dzięki temu auto jest bez zarysowań i wygląda ładnie. Jeśli chodzi o wygląd, jakieś mankamenty, minimalne odpryski po kamieniach na zderzaku, tutaj na górnej części jakieś minimalne na masce, ale jak odejdziemy od samochodu, bo to było makro robione, więc z bliska teraz jesteśmy pół metra od samochodu i tego w ogóle nie widać. No to jest efekt kamery z bliska. Zawsze staramy się pokazać jak najwięcej auto. Pamiętajcie, że jest auto używane, więc jakieś zarysowania, mankamenty wizualne może mieć. To nie jest auto nowe z salonu. Tutaj na zderzaku jakieś mikrorysy. To jest teraz odległości 2 cm. Jak odejdziemy na pół metra, to tego też nie widać. I tak to mankamentów wizualnych brak. Wszystkie wgniotki, które były jakieś takie mikro od otwierania, zostały usunięte metodą PDR. Bezlakierowo, więc wniotek nie ma. A lakierniczo widzieliście, jak to wygląda. Jest naprawdę auto w ładnym stanie. Ok, z zewnątrz mamy opowiedziane, pomiar dokonany, więc sobie przechodzimy do opon i układu hamulcowego. Jeśli chodzi o tarczę, tutaj ładna, bez jakiegoś dużego rantu i klocek praktycznie nowy, to było niedawno wymieniane, widać. Może się udało kamerę włożyć. Jeśli chodzi o opony, wielosezon, takie 6 mm, czyli opona bardzo ładna. Rozmiar jest 19 cali, 235 na 40 na 19.
Jeśli chodzi o felgę, no to zdjęcie będzie szczegółowe, a rok produkcji, czy my tutaj mamy z tej strony, czy z drugiej, zaraz zobaczymy. Będzie z drugiej strony, więc na drugiej stronie zobaczymy, z którego roku jest opona. 19 cali, wielosezon Continental All Season Contact. Przechodzimy sobie do tyłu. Opony letnie, około 5 mm, ładna opona. 39 tydzień, 21 rok, czyli tak naprawdę zaczęła jeździć od 22 roku. To jest końcówka roku 21. Jeśli chodzi o tarcze, były przez nas wymieniane całe kompletne tarcze, regeneracja zacisku i klocek jest nowy, więc układ jest ok. Jeśli chodzi teraz o stronę prawą, opona Michelin, takie 4,5-5 mm, lato, 39 tydzień, 21 rok, hamulce, tarcze przez nas wymienione, klocki tak samo, więc tutaj wszystko jest do jazdy. I z przodu tarcza bez rantu istotnego, dużego. Klocek był wymieniany, jest praktycznie cały. Rok produkcji drugi tydzień, 23 rok i takie 6 mm opony. Wygląda ładnie. Układ hamulcowy i opony bardzo ładne, praktycznie nowe lub jak nowe do jazdy, czyli można wsiadać i śmigać na przykład na Chorwację. Teraz pora na sprawdzenie szyb. Tutaj mamy rok produkcji 2019, szyba oryginalna. Jeśli chodzi o szybę od strony kierowcy, 2019 rok, szyba oryginalna. 2019 rok, szyba oryginalna. I tutaj mamy 2019 rok, również szyba oryginalna. Może się to jakoś tak uda pokazać to od tej strony. Nie trzeba włożyć rękę, żeby to lepiej pokazać. Proszę, 2019 rok. Lecimy z szybą z tyłu tutaj teraz. Tutaj mamy 2019 rok. Może się uda złapać od tej ostrość, momencik.
O, może jakoś tak teraz, o. Jak widzicie, 2019 rok produkcji tutaj. Może jeszcze od drugiej strony jakoś to się uda też Wam pokazać. Tutaj włożymy teraz rękę. O, proszę, 2019 rok. Tam mamy 2019 rok z tyłu. Tutaj już pokazujemy. Proszę, to jest 19. Jeśli chodzi o tył z tej strony, tutaj będzie oznaczenie 2019 rok produkcji. Może od tej strony będzie lepiej. Tutaj macie 19. Proszę. Tutaj mamy 19, a w zasadzie dziewiątkę, czyli 19 rok produkcji. I to jeszcze z tej strony 2019 rok produkcji. I tutaj szyba od strony pasażera, 2019 rok produkcji, czyli wszystkie szyby są w oryginale. Ok, mamy pomiar z zewnątrz opowiedziane, szyby pokazane, więc pora na zaglądnięcie pod maskę. I jesteśmy pod maską. Jeśli chodzi o serwis, wszystko będzie w poście wyszczególnione. Nowa pokrywa zaworów z odmą wymieniona, płyn chłodniczy, olej silnikowy, olej w skrzyni biegów. To wszystko tutaj zostanie wypisane. Oprócz tego tam jeszcze parę rzeczy było wymienianych, typu wahacze z tyłu i jakieś inne gadżety typu filtry i tak dalej. Jeśli chodzi o produkcję tutaj z tej strony lampy, tutaj mamy 2019 rok, dokładnie czerwiec 2019 rok. I tutaj z tej strony również czerwiec 2019 rok. Jak widzicie, tutaj fabrycznie jest komora niedomalowana i tak ma być. To sobie zwracajcie uwagę, jeśli kupujecie gdzieś indziej auto. I jeśli chodzi o śruby, tutaj tak jak widzicie, nic nie było demontowane przy błotniku i też nic nie było demontowane przy masce. Maskę, jeśli zobaczycie, ona też jest delikatnie niedomalowana od środka. To jest standard teraz przy malowaniu samochodów. Jeśli chodzi o śruby z drugiej strony, tutaj nie ma śladów odkręcania na masce, na zawiasach maski. Jeśli chodzi o błotnik, tutaj tak jak widzicie, też nie ma nigdzie śladów demontażu, więc tutaj jest wszystko tak, jak powinno być, czyli w oryginale. Czy odkręcanie też o niczym nie świadczy, ale dla niektórych to jest doza spokoju i bezpieczeństwa.
Oczywiście tego nie negujemy, a stwierdzamy zawsze fakty. Jeśli chodzi o wersję wyposażenia, bardzo fajna, GT, tak jak było mówione, wykończenie Black Piano. Tutaj lampy full LEDowe z przodu, adaptacyjne, Peugeot Full LED Technology, lampy LED do jazdy dziennej, lampy LED adaptacyjne z tyłu też. Co to znaczy adaptacyjne? Że dostosowują się do warunków jazdy. To będzie pokazane w środku w wyposażeniu. System BLIS, czyli martwe pole widzenia i lusterka fotochromatyczne. One się same automatycznie przyciemniają z lewej, z prawej strony i w środku jak ktoś świeci nam światłami, to one się przyciemniają, żeby nas nie oślepiać. Wersja GT, wykończenie w drewnie, charakterystyczne przeszycia, nagłośnienie Focal, gra naprawdę cool. Jeśli chodzi o tapicerkę, połączenie skóra z alkantarą, fotele elektryczne z regulacją lędźwi, fotel kierowcy z pamięcią, fotele przednie z masażami. Dodatkowo są oczywiście podgrzewane, elektryczna klapa, utrzymanie pasa ruchu, wspomaganie jazdy, tempomat adaptacyjny, sterowanie głosowe, kierownica wielofunkcyjna ścięta z wersją GT. No i wchodzimy teraz do środka. Automatyczna skrzynia biegów, ośmiobiegowa, tryby zmiany pracy jazdy, jest też funkcja sport, dostęp bezkluczykowy do samochodu plus odpalanie i hamulec ręczny, elektryczny, czyli tak zwany pomocniczy. Ok, uruchomimy teraz samochód. Wyłączymy nawiewy, żeby tutaj wszystko było słychać. 185 tysięcy przebiegu. Uruchamiamy pojazd. Wirtualne zegary. Możemy sobie zmieniać tryby jazdy. Nasz ulubiony to na przykład jazda. Jest też możliwość jazdy w trybie osobistym, czyli sobie ustalamy widoki, jakie mają być. Ok, jest trochę gorąco, to klimatyzację damy na jakiś taki mniejszy nawiew. W kierownicy zmiany łopatek. Łopatkami tutaj zmieniamy biegi. Podczas jazdy nie trzeba nic przełączać, sobie zmieniamy biegi. Tutaj zmieniamy tryby jazdy i jak zmienimy tryb jazdy, no to na przykład sobie wybierzemy sport. Tutaj mamy informację o tym i auto zaczyna pracować inaczej. Można powiedzieć, że dostaje drugie życie i odzyskuje wigor. Przejdziemy w tryb normalny. Tej mocy tak naprawdę w tym trybie normalnym wystarczy i nie ma potrzeby zmiany na ten tryb Sport, chyba że ktoś lubi. Podgrzewanie foteli z przodu, wyłączenie systemu start-stop, szybkie odmrażanie szyby czołowej, recyrkulacja obiegu powietrza z klimatyzacji, podgrzewanie lusterek z szybą tylną, wyłączanie tej szybkiej klimatyzacji i przejdziemy sobie przez opcje. Radio, oczywiście różne źródła, Bluetooth, czyli streaming Spotify, YouTube i inne możliwości, jeśli chodzi o streaming audio, klimatyzacja dwustrefowa, wbudowana nawigacja fabryczna, mapy na Europę, oczywiście tutaj wszystko po polsku. Systemy, teraz troszeczkę się zatrzymamy przy tym i opowiemy. Automatyczne przełączanie świateł z przodu, czyli lampy drogowe mijania, robi się to samoczynnie, czyli są lampy adaptacyjne. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania plus kamera cofania 180 stopni, kontrola poślizgu kół, inicjalizacja niedopompowania opon. Jak sobie tutaj wymieniacie opony, to się wchodzi i klikamy tutaj, trzeba trafić i dajemy tak i tutaj już jest ciśnienie zapisane, to jest przy wymianie opon. I ustawienia pojazdu, parkowanie, blokowanie lusterek wstecznych, żeby się nie składały, fajna opcja na zimę. Tylna wycieraczka na biegu wstecznym, czyli jak z czujników deszczu tutaj nam chodzą wycieraczki przód, tył, jak wbijamy wstecznym, to się automatycznie wycieraczka z tyłu też załącza. I dostosowanie lusterek na biegu wstecznym, tutaj jak teraz wbijemy wsteczny, to te lusterka się opuszczą, a jak jedziemy do przodu, to się podniosą. Też bardzo fajna opcja. Światła, oświetlenie towarzyszące, czyli jak odchodzimy od samochodu, jak długo mają się świecić światła. To samo mamy na powitanie, czyli jak długo mają się świecić światła, kiedy idziemy do samochodu. Reflektory kierunkowe, czyli doświetlanie zakrętów. I to są właśnie lampy adaptacyjne, to co było mówione, w zależności od warunków, jakaś mgła, opady deszczu, śniegu, one zmieniają swoje natężenie z tyłu. Nie musicie pamiętać o dodatkowych światłach. Oświetlenie kameralne. Tutaj mamy możliwość regulacji, jak mocno mają się świecić LEDy w środku. Tutaj jest podświetlenie tutaj, tutaj, tutaj przy kubeczkach. Tak jest to pokazane na zdjęciu, tutaj na tym co było. Odryglowanie tylko drzwi bagażnika z pilota i tutaj mamy to samo, tylko drzwi kierowcy. Tylna klapa z napędem elektryczną oczywiście, z guzika, z pilota i otwieranie nogą jest, ale to nie jest nasza ulubiona opcja. Z bezpieczeństwa aktywny system hamowania. Najpierw jesteśmy ostrzegani, jeśli przegapimy, to jesteśmy drugi raz ostrzegani i trzeci raz auto samo powinno hamować. Wyświetlanie zalecanej prędkości, to jest kamera, sczytuje informację o prędkości, tutaj się wyświetla prędkość, tak jak widzicie tutaj na załączonym obrazku w filmie. Alarm nieuwagi kierowcy, jeśli jesteśmy zmęczeni i pora na kawę, tutaj też zostaniemy o tym poinformowani, że chyba pora zjechać do pit stopu, czyli na kawę. Rozpoznawanie znaków drogowych, aktywne rozpoznawanie znaków drogowych, jeśli chodzi o zakazy, stop, zakaz wjazdu, zakaz wyprzedzania i tak dalej. Tutaj też się na wyświetlaczu wyświetla obok. Gdzieś to tam ułatwia jazdę i monitorowanie martwych pól w lusterkach diody, żeby nie zmieniać pasa ruchu, bo będzie kolizja. Dodatkowo telefon, to co było mówione, zestaw głośno mówiący, streaming audio, Spotify i tak dalej. I tutaj mamy Apple CarPlay, My Peugeot, możliwość podglądu samochodu, statusu, sterowania samochodem, sczytywanie z nawigacji, obliczanie spalania i tak dalej. Tam jest naprawdę sporo możliwości. Polecam aplikację, żeby sobie pobrać i się zapoznać z nią. Mirroring, jeśli telefon obsługuje, jest możliwość przerzucenia ekranu na ten tutaj wyświetlacz duży. On jest dużo większy niż standardowy wyświetlacz. To sobie też zwracajcie uwagę, bo jest wersja, która ma ekran sporo mniejszy. On jest duży, ale nie wyświetla obrazu. No taki minus tych tańszych wersji. I Android Auto to samo co Apple CarPlay, tylko dla androidowców. Jeśli chcecie sobie przerzucić Google Maps, Janosika, YouTube'a, inne aplikacje, to jest taka możliwość. Przerzucacie sobie po prostu to poprzez telefon na ekran. Jest też możliwość odblokowania rzeczy typu Netflix, YouTube, Disney, Max i inne kanały streamingowe, żeby podczas jazdy wasze pociechy lub pasażerowie oglądali podczas jazdy. Jest specjalny moduł, albo to można sobie odblokować w telefonie i wtedy poprzez internet mobilny sobie oglądacie to.
Co dalej? Możliwość zmiany wyświetlaczy i ustawienia profili, motywów, tej ustawienia deski, tryb osobisty. To jest wszystko tutaj możliwe do ustawienia. Wykończenie w drewnie, ciemna podsufitka, system satelitarny SOS i konsjerz Peugeota. System satelitarny SOS w razie wypadku powiadomi służby 112. Bezramkowe lusterko wsteczne, to też jest zarezerwowane tylko dla wersji GT albo GT Line. Przechodzimy sobie do tyłu. Bezramkowe szyby są z przodu, z tyłu. Ta tapicerka jest obłędna. Isofix z jednej, z drugiej strony. Fajnie maskowane tej gniazda USB dodatkowe. I tak wygląda auto z tyłu. Oddalimy sobie troszeczkę kamerę i tak to wygląda. No, naprawdę zrobili kawał solidnego samochodu. Na żywo to wygląda jeszcze lepiej niż na filmie. Ok, to tyle jeśli chodzi o wnętrze. Widzimy się przy elektrycznej klapie bagażnika. Mamy zamknięte auto. Wychodzimy sobie z niebieskiego sklepu lub z czerwono-żółtego sklepu. Idziemy sobie, machamy nogą i nam się otwiera klapa bagażnika. No, można zrobić i tak. Natomiast tak jak mówiliśmy, nie jest to nasza ulubiona opcja. Jeśli chodzi o rzeczy, które były wymieniane, filtry, płyn chłodniczy, wahacze tylne, tutaj jeszcze jest olej w skrzyni biegów, pokrywa zaworów, to jest oryginalna pudełko z starą częścią. O, trochę niestety kosztuje, ale wymieniamy profilaktycznie. To jest, proszę, oryginalna pokrywa. Filtry, świece zapłonowe, to wszystko będzie opisane w poście. Tutaj mamy nagłośnienie subwoofer Focala, plus wzmacniacz. Tutaj jest taka fajna piankowa wykładzina. Dodatkowo oprócz rolety jeszcze jest siatka bagażnika, żeby tam rzeczy nie przelatywały do przodu, jakbyście sobie załadowali. Oprócz tego to jest standardowa wykładzina i pod spodem mamy dojazdówkę i śrubę zabezpieczającą. I tak to wygląda. Jeśli chodzi o otwieranie bagażnika, to tak jak mówiliśmy, otwieranie nogą nie jest naszą ulubioną pozycją. Naszą ulubioną pozycją i opcją jest zamykanie samochodu z kluczyka. I teraz sobie stoimy tutaj, przytrzymujemy ten guzik 1-2 sekundy. Tutaj o ten guziczek i jak widzicie, klapa się zamyka, a my sobie możemy odejść. O, to jest genialne.
Nie trzeba nigdzie machać nogą, tylko sobie nacisnąć guziczek przez sekundę, dwie i się zamyka. Tak oto wygląda ten potworek Peugeot 508 GT. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podoba ten kolor, czy Wam się podoba ta wersja wyposażenia. Liczymy na Wasze komentarze. Prosimy o udostępnianie. Może ktoś znajomy szuka albo z rodziny takiego auta, a nie wie, że coś takiego do nas zjechało i posiadamy. No i do zobaczenia z następnym autem. Pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX.